Jesteśmy z wizytą w hodowli przepięknych rosyjskich pekińczyków z angielską linią, a właścicielka mieszka we Włoszech. Hodowla nazywa, nazywa się Unica Stella. Są to przepiękne rodowodowe Pekiny wystawiane na różnych wystawach. Wystawy kończą się dla nich dyplomami, a przede wszystkim złotymi medalami. Czekamy na przyjazd słynnej tancerki, a obecnie choreografa i dyrektora, właścicielki Teatru Rewiowego SABAT w Warszawie, Małgorzaty Potockiej, która od wielu, wielu lat hoduje właśnie pekińczyki. Dzisiaj przyjeżdża, żeby zobaczyć, i właściwie już nie zobaczyć, bo podjęła, jak mi powiedziała, decyzję, pieska, którego kupiła w tej hodowli. Pani Małgorzata ma w domu trzy pekińczyki, ale podjęła decyzję o zakupie jeszcze jednego. Spotkamy się więc za moment, gdy przybędzie już tutaj, a teraz zaprezentuję Państwu poszczególne Pekiny z hodowli Unica Stella. A teraz prezentacja poszczególnych piesków z hodowli Unica Stella. Rozpoczynamy od głowy tego rodu, przepięknego czempiona Polski, czempiona Rosji, który nazywa się bardzo oryginalnie Euro Chic. Proszę spojrzeć na cudowną szatę, która w rodowodzie jest określana jako czerwona. To są ciemniejsze Pekiny. Pekiny występują w przeróżnych kolorach. Ich właścicielka właśnie preferuje tego typu kolor. Oto Euro Chic i ja. Poznałem go na jednej z wystaw psów rasowych w Łodzi. Zachwyciłem się wtedy i poznaliśmy się z właścicielką tego pieska, tej hodowli. A oto i prezentacja dzieci naszego wspaniałego Eurochica, Caruso i Carmelo. Te pieseczki właśnie czekają dzisiaj na panią Małgorzatę Potocką. Mają już pięć miesięcy. Proszę zobaczyć, jak są śliczne. Zapytam właścicielkę, jakiego koloru jest ten piesek?
Silver.
A ten?
Yy, bardziej taki ciepły odcień. Karmelowy, beżowy.
Który z nich jest przeznaczony dla pani Małgorzaty Potockiej?
Ten malutki, tak?
Ten, tak?
Tak.
Tak.
Jestem ciekawy opinii pani Małgosi. Już jedzie na autostradzie, jak nam powiedziała. Czekamy, a w międzyczasie pokazujemy wam Enrico i Carmelo. Pekińczyki to dzisiaj bardzo rzadka rasa. Bardzo mało mamy Pekińczyków. Dlatego myślę, że ten filmik niech będzie okazją przyjrzenia się tej unikalnej już w Polsce rasie. A oto i matka rodu, przepiękna rosyjska pekinka Magia. To właśnie ona jest mamą tych przepięknych Pekińczyków Caruso i Carmelo. I na finał pierwszej części tego spotkania cała rodzinka hodowli Euro Chic w komplecie. Nasza.
A to moje.
Ale musi pan odwrócić, bo nie widać.
Nie, to jest matka. Matka to ojciec.
Który ojciec?
Tak. Gdzie jest ojciec?
To jest matka, o tam z tyłu.
Zobacz, to matka.
Zapraszamy, zapraszamy.
Jak ma matka na imię? Prosimy, Małgoniu, już jesteś kręcona.
Dzień dobry.
Witamy panią Małgosię Potocką, prosto z Warszawy, do hodowli cudownych Pekinów.
Witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Nadia, miło mi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nadia, miło mi.
Proszę, zapraszamy.
Proszę się rozebrać, Małgoniu. Ty jesteś prosto z podróży.
Pan Bohdan kazał kręcić.
Tak.
Tak, tak, tak. O Boże, Boże. Ja się napuszyłem.
Tak, bardzo zrzedną żyje.
Co się? Tak. O Boże, O Boże, Boże, a kto to, kto to jest tutaj? Kto to taki malusieńki? Kto to taki malusieńki? A to jest tatuś czy mama?
To jest tatuś.
To jest tatuś?
Tak.
O Boże.
Bardzo podobny do twojego, Małgoniu, tego, wiesz którego.
O Siusiu, o Siusiu, o Buzi daje?
Proszę zobaczyć, jak witają panią Małgonię, słynną hodowczynię właśnie tej rasy.
Buzi dajesz? A Siusiu?
To moje.
To też?
To jest mój, a to jest pani Małgosi.
Pana Bohdana pamiętnik. Pana Bohdana pamiętnik. To który to twoje dziecko miałoby być?
To to właśnie.
To już tak mu włosy, to już tak mu włosy urosły?
To, co mnie tak całuje.
Tak.
No bo on jest taki...
O Jezu.
On będzie taki jak ten.
Co mam z tym zrobić?
Podać mi. Dobrze.
Nie trzeba było. Tak, a tutaj są dwie laleczki i poduszeczka jest dla niego.
O Boże. Nie wytrzymam.
A to jest...
Ale przecież teraz po przywitania.
Mm.
To jest moja ukochana artystka. Bardzo promuję jej teatr. Jest to w tej chwili numer jeden teatr, jeżeli chodzi o moje ulubione teatry w kraju i w Warszawie.
W Europie. W Polsce i w Europie.
O, bardzo
W Europie.
Wspaniała tancerka, wspaniały twórca, choreograf i dyrektor własnego teatru.
To naj, najwspanialszy dziennikarz. O Jezu, dziennikarz, Boże. Ja...
Teraz się przywitam dopiero.
Dzień dobry.
A ty jesteś kto?
Dzień dobry.
Tak?
Ty, o Jezu, a ty to jesteś...
O Boże. Matko Małgoniu.
To twoje to jest...
Które to jest? Czy to jest pani Małgoni?
Już wie, który.
To, bo mi się mylą, nie mogę.
To jest twoje dziecko?
Tak, moje dziecko.
Boże, to jest przecież cudo, cudo, prawda?
Jezu. Ale Busiu i tak jest ładniejszy od ciebie.
O nie, nigdy.
Chociaż ładny jesteś. Ładny jesteś.
Nie, bo on ma dopiero pierwsze włosy.
Malutki. Malutki.
On ma dopiero pięć miesięcy.
Bo mordkę masz jak busior.
Tak.
Taką płaską masz jak busior. Tak.
I po siusiaczku.
A zobacz, mamusia jak leży, zobacz.
Tak.
Małosiu.
Tutaj mamunia, tak.
I posłanką.
Mamunia.
Pokażmy mamunię, która patrzy na to wszystko, obserwuje bacznie. I zwróćmy uwagę na tatunia. Proszę zobaczyć, jakie zjawisko.
Tatuś jest
Jak
Tatuniu!
piękny.
ja uwielbiam, jestem zakochany też w tym tatuniu. Proszę spojrzeć, jaki włos.
Tatuś jest piękny. Tatunio piękny.
Jeden z najpiękniejszych Pekinów w Polsce.
Ja, tam, ja bym wolała, żeby taki został,
Shishi.
O ile nie najpiękniejszy, tak.
jak tamten. Jakby już nie, ale strasznie o tych zdjęć, co ma.
Dojrzałem chłopie wielki. O dziudziulku malutki. Maciu, pokaż się blond. Też piękny kolor. Ty jesteś...
Przepiękny. Jaki ma kolor y, piesek pani Małgoni?
Karmelowy.
Karmelowy. A mój? Silver.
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 To pan poważnie bierze? Tak?
Jestem tak zachwycony, że...
Tak? To z tego drugiego, tak?
Tak. Będziemy z Małgonią bez przerwy kontaktować się codziennie i konsultować.
Co zjadły pieski? <laughs> Na śniadania, co na obiad.
Skarpeta już jest sprzedana. Zobacz, już nas nie chce.
Mm.
Zobacz, zobacz.
No, właśnie to.
Malutki. Cześć, Moniu.
Przepraszam, ja mogę z toalety, tak? Skorzystać?
Piękny.
Prosimy bliżej operatora. Małgoniu, dlaczego właśnie Pekiny są twoją ulubioną rasą psów?
No bo one są... To jest tak, porcelana połączona z gwiazdą.
Tak.
Ar- to są artystyczne pieski.
Arystokracja. Zobacz, się już zakochał.
Arystokracja, która tylko leży, by się zakochała.
Już, już nas nie zna. Zobacz. Zobacz, zobacz.
Ja uwielbiam Pekiny, bo one się zachowują tak jak właściciel, się dostosowują do właściciela, mają w sobie cudowną dumę, nie są służalcze nigdy. Trzeba się po prostu zasłużyć sobie na ich miłość. Ty jaką masz świetną minę. A ty jesteś...
Małgoniu, czy obliczyłaś, ile wszystkich Pekinów miałeś w swoim życiu?
Nie, nie obliczałam, ja jestem od urodzenia z Pekinami.
Od dziecka.
Zawsze byłam, bo moi rodzice kochali Pekiny, dlatego ja też jestem z Pekinami, no wiadomo.
Od dziecka, pani Małgonia. Ale miałaś kilkanaście czy kilkadziesiąt?
Nie, no.
Kilkanaście.
Tak, bo od dzieciństwa zawsze dożywały długiej starości.
Tak.
Tak,
Małgoniu, chciałem zapytać, jakiej, z jakiej hodowli miałeś swoje Pekiny? To są rosyjskie z linią angielską, a twoje?
ja miałam, tak, tak samo były od pani Artmanienko.
Też rosyjskie z linią angielską?
Tak, tak, tak. I, z, i duńskie miałam z Danii też. A ty jesteś jaką ty masz śliczną buzię.
To jest mój.
On jest, on jest taki dumny. Taki wiesz.
To jest mój Pekin. Już nigdy go nie zobaczysz.
A ja pokażę wam zaraz moje Pekiny, bo ja mam na laptopie.
Tak, chcielibyśmy zobaczyć właśnie.
Malutki ty jesteś. Ej, kolor masz przepiękny.
Karmelowy.
Ty jesteś
Małgoniu, musisz wystawiać.
Tak?
Tak, dlatego, że to są czempiony i nie możesz przerwać pani linii hodowla- yy, wystawowej.
No tak. A, a mama jest po, tych, po, po tym...
Mama ma krótsze w tej chwili włosy.
Właśnie, mama ma...
Dopiero będzie ma w przygotowaniu.
Mama biedna.
Mama też miała taki piękny, jak pamiętam z wystawy. Teraz ma troszeczkę krótszy.
Ale je można obcinać?
Nie, absolutnie, ani jednego włosa.
Ja muszę...
Dlaczego?
No taka rasa.
Taka raz.
Skądże?
Ja to bym takie wolała, tak jakby już, już by to jakby już więcej nie miały tych
A czy chcesz zejść?
Nie, absolutnie, tylko takie.
włosów. Cudne takie są.
Nie, to jest cudo. To jest prawdziwy Pekin światowy.
No takie są właśnie.
Tak wyglądają światowe
No ten
Tak, tak jak
czempiony.
jest cudny właśnie.
on.
Tak jak światowe, tak.
On, a to jest chłopiec, tak?
To jest chłopiec, ojciec rodu.
Zobacz, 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 już on przyszedł.
Ojciec robił się po A ty masz?
No Jezus, już, już koniec, już miłość od pierwszego wejrzenia.
Ja tak samo całuję bardzo.
Tak?
W tej rasie się można zakochać. Po takim krótszym obcowaniu, ja już po krótszym. Ja wracam do Pekinu.
A pan ma, pan ma jakiegoś?
Ja mam pudel morelowy.
A już ma pan jednego, tak? To będzie drugi pana.
Tak.
Też ten z tych, tych długowłosych?
No pudel morelowy to przepiękna szata. Ogromna, mój czempion, pięćdziesiąt złotych medali.
No, wszystkich.
O.
Proszę pani, proszę. Kończy się wizyta w hodowli Unica Stella. Pani Małgorzata Potocka już wyjeżdża do Warszawy, już zadecydowała o wyborze swojego Pekina, a ja w tej chwili jadę do siebie tym wózeczkiem, ponieważ Pekiny spotkają się z moim czempionem W W Mon Chéri. Do zobaczenia i do widzenia. Oto ojciec rodu i jego dzieci. W tym wózeczku właśnie będę wozić Pekiny na spacery.